Tu Radio jeden dziewięć cztery osiem, Pogoniarski głos w twoim domu.
Cześć, tu Radio jeden dziewięć cztery osiem, Michał Elmerych. Będzie po raz kolejny inaczej. Zobaczymy, jak będzie <laughs> tym razem. Tym razem będzie od razu po meczu. Minęło kilkanaście minut od, od jego zakończenia. Właściwie już, no bo trochę więcej niż kilkanaście. Ale stwierdziłem, że skoro emocje nie opadają, to nie będę czekał, aż opadną, tylko po prostu włączę mikrofon i, i opowiem to, co, to, co myślę. A myślę, myślę bardzo źle. To znaczy, jestem zły. Jestem zły, dlatego że wróciło to wszystko, co, czego ja tak naprawdę nie lubiłem w zeszłym sezonie. Ta niewyraźna pogoń na wyjazdach, jakaś taka, znaczy ja nie wiem, skąd to się w ogóle bierze i do o co chodzi, ale po raz kolejny, po raz kolejny byliśmy niewyraźni, po raz kolejny, mimo tego, że pewnie jest tak, jak mówił Kamil Grosicki, jak się przeanalizuje ten mecz, jak go się rozbierze na czynniki pierwsze piłkarskie, to pewnie to był najlepszy mecz, jeżeli chodzi o te spotkania na wyjeździe z Radomiakiem, z Termalicą i teraz z Arką. No tylko ja powiem, po raz kolejny powtórzę, futbol to emocje i tych emocji piłkarskich, bo emocji nie brakowało w tym meczu, ale piłkarskich emocji moim zdaniem zabrakło. Gdzieś to wszystko nam się po prostu po raz kolejny zrobiło takie bla, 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 bla. No i tak to mniej więcej, i tak to mniej więcej wyglądało. Poza tym, że y, strasznie nam Mora Ndiaye tam y, tłamsili w środku, w środku pola, ale to już zupełnie inna, inna historia. Robert Kolendowicz przed wyjazdem do Gdyni mówił, że chciałby, żebyśmy jako pierwsi strzelili bramkę. No i dostał to, co, to, co chciał. Natomiast, natomiast po raz kolejny przegraliśmy, znaczy nie przegraliśmy, ale, ale straciliśmy bramkę w pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Tak było w Radomiu, tak było w Szczecinie, tak było w Niecieczy. I teraz tak samo było w Gdyni. Nie potrafiliśmy dowieść tego prowadzenia jeden do zera do końca pierwszej połowy, co moim zdaniem mogłoby zupełnie zmienić oblicze meczu. Napompowaliśmy Arkę przed przerwą. Oni się dopompowali jeszcze w przerwie i wyszli praktycznie tak na <laughs> nas napompowani, że, że nie bardzo wiedzieliśmy, jak sobie z tym poradzić. No, jakoś się udało. Przetrwaliśmy, e, zrobiliśmy akcję, po której mieliśmy rzut karny. Nie strzeliliśmy tego karnego i straciliśmy gola. No to jest rzeczywiście czysto piłkarskie. To takie rzeczy się w piłce nożnej zdarzają, nie jest to nic nowego, tak? Rozmawialiśmy kiedyś na temat Porzekadeł piłkarskich to jest porzekadło z typu, typu niewykorzystane okazje się mszczą. To wynikało moim zdaniem z tego, że my po raz kolejny mieliśmy zespół, który nie jeździł na tyłku. Po raz kolejny mieliśmy zespół, który nie wniósł, oprócz tego, że oczywiście piłkarsko był na pewno lepszy i to było widać, lepsza, wyższa jakość piłkarska zawodników, tylko co z tego, skoro zabrakło tego podstawowego jeszcze mimo wszystko w polskiej ekstraklasie elementu, który jest potrzebny do zwyciężania, czyli po prostu zapieprzania po boisku. To, że mówię, to, że byliśmy zespołem lepszym piłkarsko, no to no okej, natomiast jak się okazuje, to w ogóle nie, nie wystarczyło. Krzysztof Kamiński, dokonany roszad, roszady w składzie, no okej. W bramce Kamiński, Cojocaru jeszcze nie, nie, niezdrowy. Wszyscy chcą powrotu Valentina Cojocaru. Myślę, że, że ja też już chcę powrotu Valentina Cojocaru. Nie dlatego, że, że przestałem, nie wiem, być fanem Krzysztofa Kamińskiego, ale, no ale też już nie chcę martwić, już po prostu no nie chcę. Już nie, znaczy nigdy nie byłem fanem, ale uważałem, że, że, że jest to zawodnik, który może nas w jakiejś tam sytuacji uratować i pewnie może nas uratować w sytuacji jeszcze jakiejś, ale to akurat nie była ta sytuacja. Nie była, nie było ta sytuacja, nie była ta sytuacja dzisiaj. Miejmy chociaż spokój z, z tyłu. Nie wiem, Gośka, moja córka, która pojechała robić zdjęcia na meczu, napisała do mnie, że Korzo by to wyciągnął przy bramce na jeden do jednego. Ja się zaśmiałem, no tak, bo nie rzucałby się tak szybko i <laughs> miałby szansę, żeby, żeby się rzucić i to, i to wyciągnąć. Mamy strasznie, a nie inaczej, strasznie nie mamy szczęścia. Nie mamy szczęścia po prostu, tak nie mamy szczęścia i to pokazuje ten sezon, co po prostu mecz to jakieś rzeczy, które, które tylko po prostu pokazują, że nie mamy tego szczęścia. Jakieś obcierki w Radomiu, potem w meczu u siebie błąd Cojocaru dramatyczny. W Termalice nieuznana bramka przez V A R. Tutaj po prostu jak się odbija piłka od Mariana Uggy, to wpada do siatki. Jak się odbija od zawodnika Arki Gdynia, to do siatki nie wpada. No, gusła jakieś, czary, czy odczarować trzeba ten zespół, po prostu ludzie, jakiegoś, nie wiem, szamana weźmy, albo kogoś innego, jakieś, nie wiem, egzorcyzmy odprawmy, no bo, bo naprawdę jest dramatycznie, no po prostu brakuje szczęścia. Ja oczywiście ja zdaję sobie sprawę z tego, że szczęście sprzyja lepszym, bo tak się mówi podobno, to też jak takie powiedzenie i to chyba już nie tylko piłkarskie, ale i ogólne.
Natomiast no nie, no tak, tak być nie może. W przypadku no, Kamila Grosickiego ile zabrakło? No, paru, paru centymetrów, żeby to się skończyło, skończyło inaczej. Inna sprawa jest taka, czy my na zwycięstwo w tym meczu zasłużyliśmy. Moim zdaniem niekoniecznie. Ale mogliśmy ten mecz wygrać. Żeby było. Ja wcale nie, nie uważam, że akurat piłka nożna to jest miejsce, w której sprawiedliwość musi zawsze odgrywać najważniejszą rolę. Znaczy pod warunkiem, że ta sprawiedliwość jest na, na, po naszej stronie, to wtedy, <laughs> wtedy tak. No nie. V A R. To też była śmieszna sytuacja, chociaż przy tym karnym to było parę takich rzeczy, które jakby pokazywały, że to się źle, to się dobrze nie skończy. Ale wróćmy do tego V A R-u. V A R, przed meczem nasz właściciel, pan Alex Haditaghi Haditaghi, pisze na X-ie apel, że powinniśmy mieć centrum w Warszawie albo w Krakowie, które oceniało V A R kilku sędziów, żeby, żeby uniknąć pomyłek. No i ten V A R nagle w tym meczu daje nam to, co, co właściwie gdzieś tam umknęło sędziom, tak? No, sędzi, sędzia Marciniak nie widział tej, tej ręki, tymczasem podbiega do monitora, co w ogóle już jest jakimś wydarzeniem, że sędzia Marciniak podbiega do monitora, bo on nie lubi strasznie tych rzeczy. Ogląda i dyktuje rzut karny. No tylko pytanie po raz kolejny, czy Efthymis Koulouris powinien tego karnego strzelać? Ja nie mam do niego pretensji, że nie strzelił. Nie takim się zdarza nie strzelać karnego, a poza tym Efthymis Koulouris już karnego nie strzelił w meczu z Piastem. Dobijał piłkę. To nie jest nic nowego, że Efthymis Koulouris nie strzelił, nie strzelił karnego. Natomiast czy on był psychicznie gotowy na to, żeby tego karnego strzelać? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie i moim zdaniem powinien strzelać ktokolwiek inny. Dlatego, że cała ta sytuacja z Koulourisem i to jest moje... To też mówił Kamil Grosicki po, po, po zakończeniu meczu w wywiadzie dla Canal Plus, że ta cała sytuacja z Koulourisem powinna się jak najszybciej skończyć. To znaczy, moim zdaniem wóz albo przewóz, albo w jedną stronę, albo w drugą, albo on niech odejdzie rzeczywiście, niech idzie gdzie, gdzie ma iść, albo niech zostaje, tylko że nie, nie zostaje jako obrażona primadonna, tylko, tylko po prostu do grania, bo, no bo inaczej, inaczej to się, to się nie da. To się nie da. Chłopak myślami jest zupełnie gdzie indziej. Takie mam wrażenie, mimo tego, że pewnie z nim pracowali tam w tygodniu. Natomiast nie, no wydaje mi się, że to nie ma, nie ma absolutnie żadnego sensu. Absolutnie żadnego sensu. To się musi rozwiązać, bo Bo to nie jest dobre dla drużyny i to powiedział Grosicki, że to nie jest dobre dla klubu. No nie jest. No po prostu nie jest. Dopóki to będzie trwało, to, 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 to będzie naprawdę, naprawdę źle. Ja nie wiem, czy potem będzie dobrze, no i nagle Koulouris wróci do swojej, do swojej formy. No na razie, na razie jest tak, jak jest. Kamil Jakubczyk, zwycięska bramka dla Arki Gdynia, wychowanka Pogoni Szczecin. Co ten chłopak ma w głowie, to ja nie wiem. Po co on poleciał, po co on prowokował, co on tam powiedział, co on tam pokazał. Absolutnie, moim zdaniem, zupełnie bez sensu. Młody człowiek, jutro ma urodziny, chyba dwudzieste pierwsze. Zachowanie, ja rozumiem, może mieć żal do Pogoni. Nie dała mu szansy, może rzeczywiście chciał grać w tej Pogoni. Nie wiem, kocha ten klub, albo kochał ten klub, bo już chyba go nie kocha. Nie wiem zresztą, nieważne, może go tak bardzo kocha, że go nienawidzi. No różne rzeczy są możliwe w tej miłości, ale w ten sposób po prostu moim zdaniem zamyka sobie grę do grania w tym klubie, dopóki będą żyli ludzie, którzy będą pamiętali to, jak się zachował w stosunku do, do kadry, w stosunku do swoich kolegów niedawnych. Okej, możemy zadawać pytania, jak to się stało, że on czy Lisman, tak jak, nie wiem, pytał e, kolega Jerzy Chwałek, dlaczego oni odeszli, dlaczego ich nie ma w Pogoni, dlaczego ich puściliśmy. Możemy mieć pretensje o to, że zespół budowany jest na zawodnikach zagranicznych, że nie. Okej, to są nasze sprawy. Ale gościu, jak już poszedłeś do tej Arki, dostałeś tam szansę, strzeliłeś tego zwycięskiego gola, ciesz się. Nikt ci nie zabierze tej radości. Nie, nie, nie chodzi o to, żebyś, nie wiem, kładł palec na usta, milczał, nie cieszył się. Nie, ciesz się jak najbardziej. Strzeliłeś, nie wiem, pierwszą bramkę w Ekstraklasie, zwycięską dla swojego nowego klubu. Masz pełną prawo, masz pełne prawo do radości, ale nie obrażaj innych ludzi, bo to po prostu słabe jest i dziecinne. Jak chcesz być piłkarzem, to bądź piłkarzem, a nie pajacem. Tymczasem bardzo szybko z piłkarza stałeś się po prostu pajacem na moment. Jesteś jeszcze młody, więc można to zrzucić na karb młodości, aczkolwiek to ktoś powinien z nim popracować i myślę, że słowo przepraszam nie w kierunku kibiców, nie w kierunku Pogoni, nie za to, że strzeliłeś bramkę zwycięską, nie, gratulacje, ale za to, jak się zachowałeś, byłoby na miejscu. Bo zrobiłeś sobie piękny prezent urodzinowy, ale jednocześnie pokazałeś, że, że mentalnie to ty tych dwudziestu jeden lat nie masz. Ciężko jest po takim meczu, bo naprawdę chciałoby się, żeby ta drużyna, żeby ta drużyna grała inaczej, ale ja cały czas mam wrażenie, że, że to nie jest, że w tej drużynie czegoś brakuje, albo jest czegoś za dużo, albo czegoś brakuje, albo jest, nie wiem, za dużo trenerów, albo jest za, za, za mało czegoś, co by pchało ten zespół do przodu. To znowu jest takie lelum polelum. Nie wiem, więc tu też nie rozumiem, nie, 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 nie rozumiem do końca, znaczy okej, zmiany, zmiany w podstawowym jedenastce rozumiem, tak? No ale nie rozumiem też tam później tych zmian, które, które były. One nic nie wniosły, nie było żadnej reakcji na... My straciliśmy gola, tam nie zareagowaliśmy na to, absolutnie w ogóle nie było żadnej reakcji. No tak jak, nie wiem, no dobra, przyjechaliśmy, pobiegaliśmy te dziewięćdziesiąt, żebyśmy jeszcze pobiegali w jakimś normalnym tempie. Pochodziliśmy dziewięćdziesiąt minut po tym boisku i dobra, teraz wrócimy do Szczecina, przyjedzie Górnik Zabrze, przyjdzie dwadzieścia tysięcy ludzi, będzie fajnie, zagramy sobie, daleko nie trzeba będzie nigdzie jechać, yy, prześpimy się w domu. To nie jest nic nowego, to nie jest nic nowego, że Pogoń tak gra. A Pogoń tak grała w latach sześćdziesiątych, Pogoń tak grała w latach siedemdziesiątych, na początku lat osiemdziesiątych rzadziej, ale, ale, w, ale, ale też tak, tak, tak było, tak? Że oczywiście mocna, silna u siebie, natomiast na wyjazdach przytrafiały się, zresztą cały czas tak się dzieje w Pogoni, to jest jakby taki, nie wiem, znak firmowy, tak? Nie ma tej takiej stałej, że, że i, i u siebie mocniej, i na wyjeździe mocniej. No ale to jest podstawa do tego, żeby to trzeba moim zdaniem zmienić. Tam trzeba mentalnie popracować nad tym zespołem. Ja rozumiem, że <clears throat> przepraszam, fizycznie Mor Ndiaye jeszcze jest za słaby, że uczy się tej ligi jeden, drugi, trzeci zawodnik, że dopiero weszli, że to trzeba wszystko jeszcze zgrać, że oni może osiągną, tak jak pisał, nie wiem, Alex Haditaghi po ósmym meczu czy dziewiątym. Okej, ja to wszystko rozumiem. Jasne. Tylko bardziej bym rozumiał, gdybym widział zaangażowanie, gdybym widział emocje, gdybym widział chęć i coś, co wykonanie blokuje, tak? Nie rozumiem się jeszcze z kolegami, nie znam jeszcze tego schematu, jeszcze coś mi nie wychodzi. A ja mam wrażenie, że ja po prostu nie widzę chęci. Być może jestem niesprawiedliwy, być może jest to zła ocena. Nie, nie będę jej y, poprawiał po tym, jak obejrzę ten mecz jeszcze raz. Takie mam wrażenie. Patrzyłem, oglądałem, to widziałem. Dla mnie futbol to są emocje. Dla Kamila Jakubczyka to też są emocje, tylko chyba inne. I te emocje powodują, że jestem sfrustrowany. Bo ja chcę się uśmiechać, patrząc na Pogoń. To znaczy, ja nie wymagam tego, żebyśmy wszystkie mecze wygrywali. O nie, czy wymagać nie wymagam, chciałbym. Natomiast yy, No nie, no, nie lubię tak, jak, jak czuję, że można było zrobić więcej, a mam wrażenie, że w tym meczu można było zrobić dużo więcej, żeby ten mecz wygrać. Nie mówię nie przegrać, mówię wygrać, bo ten zespół nie zagrał bardzo słabego meczu, ale nie zrobił wszystkiego, żeby ten mecz wygrać. Zabrakło moim zdaniem właśnie takiej złości, nie złości rzucania się do Jakubczyka i, i, i chęci go zamordowania tam, bo coś pokazał albo coś powiedział, tylko takiej właśnie złości na boisku. Znaczy, dobra, a teraz chodźcie, zobaczycie, jak się gra w piłkę w Ekstraklasie. No nie zobaczyli, bo zrobili dokładnie to, co robili w pierwszej lidze, czyli wygrali mecz u siebie. Okej, to nie jest zły zespół, zremisował na Legii. Zremisował z Radomiakiem, który przyjechał do nich napompowany pięć jeden z nami. To też nie jest. Ale mimo wszystko Pogoń moim zdaniem jest zespołem lepszym od Arki. Nie wiem, czego to jest kwestia. Nie wiem, dlaczego tak jest. Nie chcę mówić, że jest to wina trenera Roberta Kolendowicza. Ale moim zdaniem coś w tym zespole trzeba zmienić. Ten zespół trzeba wzruszyć, żeby on zaczął żyć takim normalnym piłkarskim życiem. Dobrze, wylałem swoje żale, miałem się uśmiechać po tym meczu. Do śmiechu mi nie jest wcale. Idę, napiszę sobie jakąś piosenkę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mimo wszystko cieszmy się tym, co mamy. A mamy modę na Pogoń. Niech długo nie mija, bo to ważne dla tego miasta. To miasto na to zasługuje, żeby mieć swoją drużynę, która jest w nim modna. Komentujcie, piszcie. Możecie odsądzać mnie od czci i wiary, nie mam nic przeciwko temu. Możecie subskrybować, lajkować, dawać łapki w górę, dawać łapki w dół. Wszystko zostanie Wam policzone. jeden dziewięć cztery osiem radio małpa gmail kropka com, tam można pisać. Można wysyłać wiadomości. Może zrobimy jeszcze jeden pokolejnik. Nie, no nie będę obiecywał, przecież ja nie mam na nic czasu. Michał Elemeryk, dziękuję.
Tu Radio jeden dziewięć cztery osiem, Pogoniarski głos w twoim domu.